Hej, mamy środę przed przerwą świąteczną. Nie jestem w szkole, bo jedziemy do Warszawy dzisiaj, ponieważ dwie dziewczyny, które poznałam w Londynie, jak byłam do szkoły jakby, ferie, które są z Japonii, przyleciały do Polski. Poniedziałek, wtorek, środa. Poniedziałek, wtorek mi nie pasowały, bo miałam jeszcze zajęcia dodatkowe, w środę nie mam. Także korzystam z okazji, że dzisiaj też w sumie tylko trzy lekcje chyba i jadę. Bardzo się cieszę, ale też stresuję, bo nigdy sama nie jeździłam po Polsce. Czy w ogóle, że tak powiem, po świecie sama de facto nie jeździłam. Nie wiem, sama byłam chwilę w Neapolu, sama czasem jeździłam po Londynie, ale już jakby tam byłam z kimś. Także trochę się stresuję jakby, bo coś nowego, ale będzie fajnie. W ogóle nie wiem za bardzo, jak się poruszać po Warszawie, ale to ogarnę. Jakby wiem, że jest metro, trochę tam tramwaj, autobus i tak dalej. E, także do ogarnięcia też głównie na nogach będę chodzić. Jadę na centralną stację i później się z dziewczynami umówiłam pod Zamkiem Królewskim, bo dzisiaj jest darmowy wstęp i chciały iść. Też się przejdę, bo ostatni raz byłam tam chyba w piątej klasie i w ogóle w Warszawie. Raz kiedyś byłam jeszcze na noc i byłam tylko w restauracji wieczorem. Także ja o Warszawie dosłownie nic nie wiem, ale będzie fajnie. Z zamku mam jakieś trzydzieści osiem minut na nogach, według map to tak trzydzieści może, ale na spokojnie sobie pójdę i później z nimi sobie spędzę czas. One później pojadą na lotnisko w którymś momencie, ja się tą stację jakoś ogarnę, do jakiejś kawiarni pewnie jeszcze pójdę, bo wracam, mam pociąg o osiemnastej czterdzieści pięć. Taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chcę zjeść jakieś dobre też jedzenie. Zobaczymy. <laughs> Teraz się przeniosłam do kuchni, ponieważ robię owsiankę. Nie mam już jakoś super dużo czasu, ale śniadanie muszę zjeść. Jestem w Warszawie. A pociąg w miarę przyjemnie mi podróż minęła. Było małe opóźnienie oczywiście, ale jest jakby okej. Teraz mam iść prosto, także no troszkę się spóźnię. I na razie mi trochę przytłacza Warszawa. Jest zmiana, ale ja fajnie. Nie chcę być jakąś turystką, ale no, <laughs> fajnie. Update, jesteśmy w tym samym miejscu, gdyż szłam w złą stronę. Nawigacja zaczęła mi się lagować, B dużo później. No, w drugą stronę poszłam, nic mi nie dało do myślenia. Myślałam, że po prostu się zacina, ale że w złą stronę się laguje, a no, ja, także, także no, B później. Takie tu widoki.
Jestem w Ogrodzie Saskim. Były dodatkowe problemy, bo są remonty i nie pokazywało mi, jak to obejść i tak dalej. Także no, ale już teraz, że tak powiem, chyba będzie wszystko ok, także świetnie. Jestem głodna, jestem spocona, jest mi ciepło, masakra. Mi Warszawa z niczym się przyjemnie nie kojarzyła nigdy, jak tu byłam. Znaczy, zawsze jak tu byłam, to w sumie bardziej negatywnie niż pozytywnie. Także na razie się nie zmienia ta opinia. Um, ale no, zobaczymy. Brawo dla mnie. Znaczy nie jestem jeszcze całkiem pod zamkiem, pod zamkiem. Znaczy nie, to jest chyba wejście, to jest chyba zamek, ale jakby pamiętam, że wejście jest z drugiej strony, bo to pamiętam, jak byłam tutaj na tej wycieczce szkolnej. Także no, no, coś pamiętam. Stadion Narodowy. Wczoraj przeszliśmy do Euro. Ostatni karny. Oglądałam mecz, tak się denerwowałam. Ja nie mogę oglądać takich rzeczy. Oglądam i to jest mój błąd. Także no, ale ładnie to wygląda. Więc właśnie się rozstałam z moimi koleżankami i dały mi prezent. Pokażę wam go już w domu. I teraz pójdę sobie do galerii, bo moja koleżanka miała fajną spinkę i się okazało, że tu w C and A kupiła. Także sobie pójdę, zobaczę ją. I ja tak mi przykro w sumie. Wiadomo, kiedy się znowu zobaczymy, więc no, ale było bardzo fajnie. Także, także no. Pogoda jest wyśmienita, bo jakby wcześniej strasznie wiało, ale teraz jest git, bo jakby czekałam pod zamkiem, przyszły, ale były głodne, więc poszłyśmy zjeść naprzeciwko zamku do jakiejś restauracji. No, wiadomo, nie było jakieś wyśmienite, bo to w takich miejscach no nie można się spodziewać według mnie czegoś wyśmienitego. I trochę posiedziałyśmy jakby w słońcu, ale wiało i zimno trochę później nam było. I teraz jest pięknie moim zdaniem. Warszawa, ale dalej jakoś nie przyjaźnię się z tym miejscem chyba. Ale jest okej. Moja pierwsza solo travel, jakby spotkałam się z dziewczynami, ale i tak.
Wysiadłam z pociągu. Jestem taka zadowolona jakaś, nie wiem czemu. Hej, witam Was bardzo serdecznie już następnego dnia. Mamy czwartek, wczoraj byłam w Warszawie, byliśmy razem. Teraz trochę opowiem, bo nagrywałam na mieście, ale nie wiem, jakie było audio, bo wiało i w ogóle też pewnie coś szeleściło z kurtki. Więc, jak już wiemy, jechałam do Warszawy, żeby się spotkać z moimi koleżankami. I no, do mnie napisały, to było takie dla mnie w sumie fajne. Trochę nie spodziewałam się, że przyjadą i w ogóle było w Londynie, tak żeby na mieście to się nie spotkałyśmy. Próbowałyśmy, ale nam się nie udało. I przyjechały do Warszawy, do Polski ogólnie, tak trochę specjalnie dla mnie, <laughs> więc no nawet nie trochę w sumie, więc super. E, spędziłyśmy sobie czas fajnie. Wydaje mi się, że też mówiłam sto procent, że poszłam w złą stronę z dworca, później były przebudowy, nawigacja tego nie pokazywała, musiałam znaleźć inną drogę. Stresowałam się, bo było później i później jak już spotkałyśmy się pod zamkiem, to były głodne i poszłyśmy zjeść najpierw naprzeciwko zamku, zaraz do jakiejś restauracji, pierwszej lepszej. Ja nie byłam jakoś super głodna i one jakby dzielą się jedzeniem, tak. I właśnie ta jedna wzięła sobie carbonarę, a z tą drugą wzięłyśmy miks pierogów. Pytałam się pana, co jest w tym miksie z pierogów, jakie pierogi. To mówił, że dwa z mięsem, dwa z kapustą i z grzybami i dwa ruskie. Jakby chodziło mu chyba o trzy, a mówił dwa już na wstępie, ale no. I dostałyśmy właśnie więcej niż po dwa, więc pewnie po trzy. I je jemy, rozkrajemy każdy, każdy próbuje i były trzy z mięsa, a reszta z kapustą i z grzybami. I później się pytam tego kelnera, że, że tu nie ma żadnych ruskich, według mnie najlepszych. I jak z nim pogadałam, to w końcu, że to przyniosę te trzy ruskie, także to się fajnie udało. <laughs> Znaczy, no tak jak powinno być w sumie. I właśnie później się pytałam, jak się dzielimy i w ogóle, to dziewczyny powiedziały, że ja nie płacę. I w końcu jedna zapłaciła za wszystkich, co było bardzo, bardzo miłe. I ja nie do końca lubię, jak ktoś za mnie płaci, więc musiałam takie sobie to ułożyć w głowie. No ale jakby bardzo miła sprawa. Po zamku, w którym było fajnie, było bardzo dużo obrazów, czego nie widziałam wtedy, lata temu. Był Canaletto nawet, Canaletto, ja nie, Canaletto chyba. E, także to było fajne dosyć, że można sobie było te obrazy zobaczyć, w ogóle sporo było tych rzeczy, bo właśnie jak się chodzi według mnie po tej Warszawie, w tym starym mieście, to no jak z obrazu są, są odtworzone, no więc, więc fajnie to akurat było, bo właśnie później poszliśmy do Biedronki, bo chciały jakieś słodycze polskie, także mówię, że to pójdziemy do jakiegoś supermarketu i wam powiem co i jak. I pierwsze co jakby to była Biedronka, więc poszliśmy. Strasznie dziwna Biedronka, strasznie zawalona, wąska, najgorsza Biedronka, w jakiej byłam dosłownie. Ale no, to tam im pokazałam jakieś e, z polskich firm i w ogóle jakieś Dobra, opowiedziałam co z czym i sobie też kupiłam Prince Polo i później sok sobie kupiłam, także to był mój obiad, obiad de facto. I później poczekałam z nimi na autobus, żeby pojechały do hotelu i dały mi wtedy prezent, czego ja się w ogóle nie spodziewałam, że mi dadzą prezent. Część zjadłam prezentu, bo to może dokończę, bo właśnie później poszłam na te zakupy, poszłam do C and A, miałam jeszcze czas, a mierzyłam rzeczy też, bo mówię, na maturę może jakieś coś ten. Poszłam później do H M u, też coś kupiłam. I później miałam jeszcze troszkę czasu, więc poszłam do Hard Rock Cafe obok dworca. I wypiłam sobie lemoniadę, bo właśnie nie miałam aż tyle czasu, żeby coś zjeść. A już się robiłam głodna, więc części prezentu już nie ma. A później też <laughs> jak z tej Hard Rock Cafe miałam iść na dworzec, to poszłam na Złote Tarasy. Pytam się z pani z poczty, gdzie tu na dworzec. Ona mówi, że tu, bo też jakaś przebudowa, jest przejście. Idę tam, nie ma przejścia. Później jakiś pan też szedł, nie ma przejścia. I widzę jakąś dziewczynę, co idzie z walizką, się jej pytam, podbijam do niej, czy idzie na dworzec i w ogóle, także nie szła jeszcze, ale mnie zaprowadziła i w ogóle peron ze mną sprawdziła, także to było bardzo, <laughs> bardzo miłe. I jak wracałam, to siedziałam w przedziale tym czteroosobowym, fancy dla mnie, bo w tamtą stronę normalnie siedziałam w wagonie jakby, a w tą w przedziale nigdy tak nie, nie jechałam, bo ja nie jeżdżę pociągami, a w Polsce to najdłuższy dystans był, jak jechałam pociągiem, więc to też była przygoda. Fajne osoby w tym przedziale się trafiły de facto, wszystko miło, nie za głośno, także okej. Ale przejdźmy do prezentu, bo dostałam z Londynu, bo ta jedna bardzo to lubi, kukurydzę, tą taką prażoną, my też to mamy w Polsce, ale z Londynu, więc też miałam takie ja, bo dobrze bardzo wspominam Londyn, także ja się tak ucieszyłam. I dostałam z Japonii słodycze, bo jej właśnie koleżanka przysłała jej paczkę z rzeczami z Japonii i jedno już też zjadłam, <laughs> ale mam jeszcze trzy rzeczy. Staram się ich coś, że czekoladka mi mówiły, ale to jest w sumie taka czekoladka, małe brownie takie. Tamto drugie wyglądało inaczej i jest to całkiem takie dobre. To bardzo słodkie, to ciastko z czekoladą w środku. I to jest prześliczne. To są koale. I ostatnie, co dostałam, to takie jakby chipsy, chrupki. Mówiły, że to są jakby chipsy podłużne, ale wygląda jak chrupki trochę. Um, tak to wygląda. Nie wiem, co to jest, coś z marchewką? Pietruszką? Nie wiem, ale coś ziemniakowe. A z C and A ta spinka do włosów wygląda w taki sposób. Ja już długo chciałam złotą jakąś, bo ja mam tylko czarną, zwykłą. I ona kosztowała trzydzieści złotych, tam bez grosza chyba. W H M kupiłam też coś, co bardzo długo chciałam. Nie spodziewałam się, że w ogóle dostanę. W sumie tak po prostu sobie wyszłam do H M u i fajne rzeczy były w tym H M-ie. Ale kupiłam białe spodnie z mieszanką lnu i są one proste, bez ściągacza na dole. Ja mam kremowe spodnie lniane, ale mają ściągacz na dole, a te nie mają. Jakby to nie jest sam len, ale jest mieszanka jakaś i są białe I nie mają ściągacza. Tutaj są fajnie wiązane. W ogóle mówię, świetne. Bardzo się cieszę z tego, a też nie były jakieś drogie specjalnie, jak ostatnio ceny w sklepach, bo kosztowały osiemdziesiąt złotych bez grosza, więc myślę, że to nie jest źle jeszcze, jak na H and M i mieszankę powiedzmy lnu i takie spodnie popularne, że tak powiem. Także wspaniale. I od dziewczyn jeszcze zapomniałam pokazać, dostałam kartkę taką z Londynu śliczną, z jamnikiem i z pieskiem. Thank you. I tutaj mi napisały w środku e, takie jakby życzenia i takie po prostu liściki. Tak, to tyle o mojej wyprawie do Warszawy. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!